O, dzień dobry pani Aniu, dzień dobry, co standardowo z rana po chlebek pani przyszła? A dzień dobry, dzień dobry, a dzisiaj wyjątkowo po kilo cukru, bo będę ciasto piekła. Proszę, kilo cukru będzie sześć złotych. A wszystko teraz takie drogie, proszę sześć złotych, tu jest wyliczone. No niestety takie czasy nastały. Nasłyszała pani, jaka tragedia u Kowalczyków się wydarzyła? Co? Nie, ja nic nie słyszałam. Wie pani, jak to jest, sprzątanie, gotowanie, nie mam czasu na plotki ze wsi. No ale co się stało? No ja też z natury przecież nie jestem plotkarą, znam je pani nie od dzisiaj. No Józkowi na stare lata odbiło i znalazł sobie młodszą babę. Będą się rozwodzić. Halina była wczoraj u mnie, tak mi jej szkoda. Co też pani opowiada, ale nowina. I widzi pani, taka przykładna rodzina. Piękny dom wybudowali, kasy nigdy nie brakowało. Tak to jest, jak jest za dobrze, to szuka się nie wiadomo czego. Oj, będę musiała Halinkę koniecznie odwiedzić. Ano widzi pani, co niedziela do kościoła chodzili. Prędzej pomyślałabym, że mój ochlaptus mnie dla młodszej zostawi, ale on? Taki porządny facet się wydawał. A ciekawe, co z domem zrobią. Jeszcze będzie tak, że Halinę wyrzuci, a młodą babę wprowadzi. Tak to jest z tymi facetami. A tego to już nie wiem, nie wiem, nie pytałam się o podział majątku, ale jak czegoś się dowiem, dam pani znać. No koniecznie, koniecznie. To mi pani nowinę z rana sprzedała. Lecę szybko po jajka do Szymańskiej, jak jej opowiem, to w życiu nie uwierzy.